Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Hot sześćdziesiąt Challenge dwa. Tym razem muszę zarapować wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Lokomotywa. Jesteście gotowi? trzy, dwa, jeden, lecimy. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka obrona i mocniej stoi stoi sapie, tyszy i głucha, szal skrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo sypie, a jeszcze palarz węgiel w nią sypie. Wagony do podoczepiali, wielkie i ciężkie żelaza stali. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów, w szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka, w siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy, w dziewiątym same tłuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze czterdzieści, sam nie wiem, sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło tysiąc azjatów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i każdy nie wiem jak się zdarzał, to nie udźwigną, jaki to ciężar. List, nagle świst, para puk, koła w ruch, najpierw powoli, jak szczur o ciężary, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z motołem, i kręci się, kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i na coraz więcej, i dudni i stuka, łomoce i pędzi. A to, a dokąd, a dokąd, a wprost po torze, po torze, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Do taktu tukoce i puka i stuka to, tak to to, tak to to, tak to to, tak to to. Gładko, gładko tak, lekko tak, to się wtarł. Jak gdyby to była piłeczka nie stal, nie ciężka maszyna sialania, sialana, stężana, lecz fraszka i graszka, zabawka blaszana. Yeah.
No i jeszcze ostatnia zwrotka. Na koniec. A skądże to jeszcze to się tak na? A co to to, co to to, kto to tak pcha? Że drzewa i że mów, to para to to wróg, to para sotła, to para sotła, rani to tłoków, a tłoki konie ruszą z boków, pchają i pchają i pociąg się toczy, bo pracę tło się tłoczy i tłoczy, i koła turkocą i puka, i stuka to, tak to to, tak to to, tak to to, tak to to. No i to był, no i to był wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Lokomotywa, zarapowany przeze mnie z okazji akcji Hot sixteen Challenge dwa. A teraz czas na nominację. Nominuję dyrektorkę naszej szkoły, panią Ewę Fol, wicedyrektorkę Szeler i Kubry, Kubę Zapaśnika, Marcina Bednarka, no i rozśpiewaną nauczycielkę, no i rozśpiewaną pracownicę administracji obsługi oświaty naszej szkoły, panią Agatę Ciepłoch-Charzewską. Agatę Ciepłoch-Charzewską. No to było na tyle. Jeśli ci Steam Challenge dwa, jeśli wiersz, wiersz Juliana Tuwima pod tytułem Lokomotywa wam się spodoba, to dajcie suba, dajcie mi suba, dajcie mi łapkę w górę, no i komentujcie. Aha, jeszcze jedno. Wpłaćcie na Polską Służbę Zdrowia, która tak odważnie pomaga w walce z koronawirusem. A więc wygramy tę walkę! Wchodźcie na w w w kropka siepomaga kropka p l, wpłaćcie na służbę zdrowia. No i na pewno będzie dobrze! Wygramy walkę. A więc zostańcie w domu, bądźcie zdrowi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!